Miłość i nadzieja, odcinek dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Cavidan zaszantażuje Hulyę. Kuzey domyśli się prawdy. W dwieście dziewięćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu Miłość i nadzieja doprowadzona do ostateczności Hulya okaże siłę tornada, będzie nie do zatrzymania. Podejmie decyzję, która doprowadzi Cavidan pod ścianę, a Bahar straci resztki rozsądku. Sili nie uda się dłużej ukrywać uczuć. Kuzey zyska pewność co do powodujących nią emocji w rezultacie tajemniczego zdarzenia, w które oboje zostaną wmanewrowani. Powietrze w salonie posiadłości Abdulkadira było gęste i ciężkie, jakby nasycone niewypowiedzianymi słowami, stłumionymi krzykami i latami skrywanych tajemnic. Każdy mebel, każdy dywan, każda fotografia na ścianie zdawała się być niemym świadkiem dramatów, które rozgrywały się w tych murach. Tego dnia jednak milczenie miało zostać brutalnie przerwane. Cisza, która panowała od rana, nie była spokojem, lecz napięciem poprzedzającym burzę. A burza miała na imię Hulya. Weszła do salonu bez pukania, jej kroki na marmurowej posadzce były głośne i zdecydowane. Nie była to ta sama Hulya, którą Cavidan i Bahar znały, niepewna, często zrezygnowana, szukająca aprobaty w oczach innych. Kobieta, która stanęła przed nimi, miała w sobie energię ściśniętej sprężyny, gotowej w każdej chwili eksplodować. Jej oczy płonęły gniewem tak czystym i potężnym, że na moment odebrało im mowę. Patrzyła na nie, jak drapieżnik patrzy na swoją ofiarę, z mieszaniną pogardy i ostatecznej determinacji. Cavidan, siedząca na jedwabnej sofie z filiżanką stygnącej herbaty w dłoni, uniosła brew. Jej twarz, jak zawsze, była maską opanowania i arystokratycznej wyższości. Hulya, kochanie. Coś się stało? Wyglądasz na zdenerwowaną, powiedziała swoim melodyjnym, lecz chłodnym głosem, który potrafił ranić skuteczniej niż nóż. Bahar, stojąca przy oknie i wpatrująca się w ogród z wyrazem udręki na twarzy, odwróciła się powoli. Jej piękna twarz była ściągnięta niepokojem. Od dni żyła w ciągłym lęku, że jej kruche szczęście z Kuzeyem rozpadnie się w pył.
Widok Hulyi tylko ten lęk spotęgował. Hulya, co ty tu robisz? Myślałam, że jesteś z Silą. Hulya zaśmiała się krótko, gorzko. Dźwięk ten był nieprzyjemny, pozbawiony jakiejkolwiek wesołości. Z Silą. Tak, byłam z nią. Byłam z moją siostrą, która poświęciła całe swoje życie, całe swoje serce, całą swoją przyszłość dla waszego parszywego spokoju. Cavidan odstawiła filiżankę na stolik. Dźwięk porcelany uderzającej o polerowane drewno był jedynym odgłosem w pokoju. Nie rozumiem, o czym mówisz. Siła dokonała wyboru. Zaręczyła się z Lewentem, to prawda. Widocznie to jego kocha, to było jak dolanie benzyny do ognia. Twarz Hulyi poczerwieniała z wściekłości. Podeszła bliżej, jej głos, dotychczas opanowany, zaczął drżeć z furii. Kocha? Wy śmiecie mówić o miłości? Wy, które zbudowałyście swoje życie na kłamstwie i intrydze? Siła umiera z bólu każdego dnia. Każdy jej oddech jest cierpieniem. Zaręczyła się z Lewentem, tym dobrym, niczego nieświadomym człowiekiem, tylko i wyłącznie z jednego powodu. Zrobiła to dla ciebie, Bahar, wskazała oskarżycielsko palcem na Bahar, która cofnęła się o krok, jakby uderzona fizycznym ciosem. Co? Co ty wygadujesz? To nonsens. Nonsens? Głos Hulyi wzniósł się do krzyku. Nonsensem jest to, że patrzycie jej w oczy i nie widzicie, jak jej dusza krwawi. Zrobiła to, żebyś ty mogła być szczęśliwa. Żeby Kuzey, zaślepiony twoimi łzami i manipulacjami twojej matki, nie zostawił cię dla niej. Bo oboje wiecie, obie doskonale wiecie, że on kocha tylko Silę. Zawsze kochał i zawsze będzie kochać. Słowa te zawisły w powietrzu, ciężkie i nieodwołalne. Cavidan zerwała się na równe nogi, jej maska spokoju pękła, odsłaniając gniew. Jak śmiesz, jak śmiesz przychodzić tu i rzucać takie oszczerstwa? Bahar jest żoną Kuzeya. To ją wybrał. Wybrał? Hulya roześmiała się histerycznie. Zmusiliście go do tego. Użyliście każdej możliwej sztuczki, każdego kłamstwa, każdej kropli fałszywych łez. Ale prawda jest inna i zamierzam ją wyjawić. Wystarczyłoby jedno słowo Sili. Jedno jedyne słowo, a Kuzey rzuciłby Bahar bez najmniejszego wahania. Nawet jej płacz i błagania by go nie zatrzymały. On by pobiegł do Sili, bo to ona jest miłością jego życia. I wiecie co? Powiem wszystko Kuzeyowi, rozumiecie? Opowiem mu o tym przedstawieniu, o tej farsie, o tym, jak moja siostra złożyła swoje serce w ofierze na ołtarzu waszego egoizmu. A potem on poślubi Silę. I nareszcie będą szczęśliwi, tak jak powinno być od samego początku.
W tym momencie cierpliwość Bahar się skończyła. Strach, panika i upokorzenie skumulowały się w jednym, gwałtownym geście. Z dzikim okrzykiem na ustach rzuciła się w stronę Hulyi i z całej siły uderzyła ją w twarz. Plask, dźwięk był ostry i brutalny. Głowa Hulyi odskoczyła w bok, a na jej policzku natychmiast pojawił się czerwony ślad. Przez chwilę stała w osłupieniu, czując pulsujący ból i smak krwi w ustach. Ale to uderzenie nie złamało jej. Wręcz przeciwnie, w jej oczach zapłonęła lodowata furia. Dotknęła dłonią policzka, a potem spojrzała na Bahar z nienawiścią tak głęboką, że ta druga aż zadrżała. Myślisz, że to mnie powstrzyma? Wysyczała Hulya. Myślisz, że przemocą zamkniesz mi usta? Nic z tego. To koniec, wyjęła z kieszeni telefon i z drżącymi palcami zaczęła szukać numeru Kuzeya. Jej serce waliło jak oszalałe, adrenalina buzowała w jej żyłach. Widziała panikę w oczach Cavidan i Bahar. Widziała, jak ich świat rozpada się na kawałki. Halo, Kuzey? Musimy natychmiast porozmawiać. Zaczęła, ale sygnał był słaby. Połączenie zostało przerwane. Daj mi ten telefon, krzyknęła Bahar, próbując go wyrwać, ale Hulya była szybsza. Odsunęła się, chroniąc aparat jak największy skarb, wtedy do akcji wkroczyła Cavidan. Zrozumiała, że Hulya nie blefuje. Zrozumiała, że została doprowadzona do ostateczności i nie cofnie się przed niczym. Trzeba było sięgnąć po broń ostateczną. Po tajemnicę tak mroczną i straszną, że jej ujawnienie zniszczyłoby wszystko. Podeszła do Hulyi, jej ruchy były powolne, niemal drapieżne. Jej głos, gdy się odezwała, był cichy, ale niósł w sobie ciężar grobowca. Zanim wykonasz ten telefon, jest coś, o czym powinnaś wiedzieć. Coś, co twoja matka kazała mi przysiąc, że na zawsze pozostanie między nami. Ale ty nie dajesz mi wyboru, Hulya spojrzała na nią zdezorientowana. Gniew na chwilę ustąpił miejsca niepewności. O czym ty mówisz? Cavidan uśmiechnęła się, ale był to uśmiech pozbawiony ciepła, grymas triumfu i okrucieństwa.
Mówię o Alperze. Pamiętasz go, prawda? Pamiętasz ten dzień, kiedy zginął? Wszyscy myśleli, że to był nieszczęśliwy wypadek. Ale to nieprawda, Hulya. Twoja matka go zamordowała. Świat zawirował przed oczami Hulyi. Słowa Cavidan uderzyły w nią z siłą tarana, wyrywając dech z piersi. Poczuła, jak nogi się pod nią uginają. W jej umyśle jak błyskawica pojawiły się strzępy wspomnień z tamtego strasznego dnia, krzyki, odgłos tłuczonego szkła, panika w oczach matki. I krew. Wszędzie krew. Kłamiesz, wyszeptała, ale w jej głosie nie było przekonania. Czyżby? Cavidan podeszła jeszcze bliżej, jej oczy wwiercały się w duszę Hulyi. To ja tam byłam, zaraz po tym. To ja znalazłam ją nad jego ciałem, z rękami umazanymi we krwi. To ja pomogłam jej wszystko posprzątać. Wyczyściłam krew, pomogłam ukryć ciało. Zrobiłam to, żeby ją chronić. Przez te wszystkie lata nosiłam ten ciężar dla niej. Dla waszej rodziny. Hulya poczuła falę mdłości. Wspomnienie, dotąd zatarte i zamglone, teraz nabrało ostrości. Pamiętała, jak Cavidan przytulała jej płaczącą matkę, jak mówiła jej szeptem, że wszystko będzie dobrze, że nikt się nie dowie. Wtedy myślała, że to gest przyjaźni. Teraz zrozumiała, że to był początek szantażu, który trwał latami. Więc teraz masz wybór, Hulyo, kontynuowała Cavidan swoim jadowitym szeptem. Albo będziesz milczeć i twoja matka pozostanie na wolności, albo powiesz wszystko Kuzeyowi, a ja pójdę prosto na policję i opowiem im całą prawdę. Z dowodami. Twoja matka, ta, którą tak kochasz, skończy w więzieniu na resztę swojego życia. Zgnije w celi. Tego chcesz? Cisza, która zapadła, była przerażająca. Hulya stała jak sparaliżowana, walcząc z potworną prawdą. Miłość do siostry walczyła w niej z miłością do matki. Sprawiedliwość dla Sili kontra wolność dla kobiety, która dała jej życie. Cavidan, widząc jej wahanie, postanowiła dobić ją do końca. Wyjęła swój telefon. A jeśli to cię nie przekonuje, mam coś jeszcze. Coś, co zniszczy ciebie i twoją rodzinę w inny sposób. Na ekranie telefonu pojawiło się nagranie.
Hulya wpatrywała się w nie z niedowierzaniem. To była Bahar, ale nie sama, była z Lewentem. A potem, potem go pocałowała. To nie był namiętny pocałunek, raczej desperacki, szybki, ale jego wymowa była jednoznaczna. Hulya poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Co to jest? To jest polisa ubezpieczeniowa mojej córki, wyjaśniła chłodno Cavidan. Bahar zrobiła to, żeby przekonać Lewenta, że nie kocha Kuzeya, żeby dał jej spokój i pozwolił jej ratować małżeństwo. Ale jak myślisz, jak zareaguje Kuzey, kiedy to zobaczy? Mężczyzna, który ma obsesję na punkcie lojalności i zdrady? Zniszczy go to. A potem zniszczy Bahar. A na końcu zniszczy również twoją siostrę, bo Lewent, ze złamanym sercem, na pewno nie będzie chciał być z kobietą, która go oszukała. Wszyscy przegrają. Hulya patrzyła na nagranie, a potem na triumfującą twarz Cavidan. Coś w niej pękło, ale nie tak, jak oczekiwała Cavidan. To nie było pęknięcie rezygnacji, lecz ostatecznego buntu. Cały strach, cały ból, cała rozpacz skrystalizowały się w jedną, przerażającą myśl: dość. Podniosła głowę, a w jej oczach nie było już wahania. Była tam tylko zimna, twarda jak stal determinacja. Pokażę to nagranie Kuzeyowi, powiedziała głosem, który nie należał do niej. Był spokojny, opanowany i śmiertelnie groźny. Cavidan zamrugała, zaskoczona. Co ty powiedziałaś? Czy ty mnie nie słyszałaś? Twoja matka. Słyszałam cię doskonale, przerwała jej Hulya. Jeśli moja matka zamordowała Alpera, to pójdzie do więzienia. Zasłużyła na karę. Każdy musi odpowiedzieć za swoje czyny. Ty również. Ale i tak pokażę to nagranie Kuzeyowi. Koniec waszych intryg. Koniec waszych kłamstw. Zniszczyłyście wystarczająco dużo istnień. Popamiętacie mnie. Zanim Cavidan i Bahar zdążyły zareagować, Hulya odwróciła się, wbiegła do najbliższego pokoju, gabinetu, i zatrzasnęła za sobą drzwi. Usłyszały zgrzyt klucza w zamku. Hulya, otwórz te drzwi. Otwieraj, słyszysz? Wrzeszczała Cavidan, waląc w drewno pięściami. Bahar stała jak skamieniała. Jej umysł pracował na najwyższych obrotach, ale myśli były chaotyczne, przerażające.
Hulya miała nagranie. Pokaże je Kuzeyowi. To będzie koniec. Kuzey jej nienawidzi. Zostawi ją, a potem, a potem ożeni się z Silą. Ten obraz, Siła w białej sukni u boku jej Kuzeya, był dla niej torturą nie do zniesienia. Rozsądek opuścił ją całkowicie. W jej oczach pojawił się błysk szaleństwa. Została tylko czysta, pierwotna panika i chęć zniszczenia. Ona nie może mu tego pokazać. Wyszeptała do siebie. Nie może. Trzeba ją powstrzymać. Trzeba to zniszczyć. Wszystko, rozejrzała się po salonie. Jej wzrok padł na ozdobną zapalniczkę leżącą na kominku. Potem na ciężkie, brokatowe zasłony. W jej głowie zrodził się potworny plan. Plan tak desperacki i obłąkany, że mógł przyjść do głowy tylko komuś, kto stracił wszystko, a przede wszystkim zmysły. Mamo, odwróciła się do Cavidan, która wciąż bezskutecznie dobijała się do drzwi. Mamo, musimy ją stamtąd wykurzyć. Musimy spalić te dowody. Cavidan spojrzała na córkę i zobaczyła w jej oczach coś, co zmroziło jej krew w żyłach. To nie była już jej Bahar. To była obca, przerażająca istota, owładnięta furią. Bahar, co ty mówisz? Uspokój się. Ale Bahar już jej nie słuchała. Chwyciła zapalniczkę, jej dłoń drżała. Podeszła do zasłony. Jeśli ten dom spłonie, jeśli wszystko spłonie, nie będzie żadnych dowodów, nie będzie telefonu. Nie będzie niczego. Zaczniemy od nowa. Płomień z zapalniczki zatańczył w jej rozszerzonych, szalonych oczach. Cavidan krzyknęła z przerażenia, ale było już za późno. Bahar przytknęła ogień do łatwopalnego materiału. Dom, który był świadkiem tylu intryg, miał teraz stać się ich grobowcem. W tym samym czasie, daleko od płonącej nienawiścią posiadłości, w samochodzie jadącym krętą, wiejską drogą, panowała zupełnie inna cisza. Nie była to cisza grożąca wybuchem, lecz cisza pełna melancholii, tęsknoty i niewypowiedzianych pytań. Kuzey prowadził, skupiony na drodze, ale jego myśli były gdzie indziej. Co jakiś czas zerkał na kobietę siedzącą obok niego. Siła wpatrywała się w mijane krajobrazy, zielone wzgórza, stare drzewa, kamienne domy.
Ale tak naprawdę niczego nie widziała. Jej cały świat skurczył się do przestrzeni wewnątrz tego samochodu. Do zapachu perfum Kuzeya, do dźwięku jego oddechu, do ciepła, które od niego biło i które czuła, mimo że siedzieli osobno. Każda minuta spędzona tak blisko niego była jednocześnie rajem i piekłem. Była ukojeniem dla jej spragnionego serca i najdotkliwszą torturą, przypominającą o tym, czego nigdy nie będzie mogła mieć. Zadzwoniła do nich Muala, matka Kuzeya. Jej głos w telefonie był dziwny, zdyszany, pełen paniki. Mówiła coś o synu, który pojechał w odosobnione miejsce, o jakimś ataku, o potrzebie natychmiastowej pomocy. Prosiła, by to właśnie Siła pojechała z Kuzeyem, bo jemu ufa najbardziej. To wszystko było bardzo dziwne, ale prośby zaniepokojonej matki się nie odmawia. To miejsce wskazała Muala, odezwał się w końcu Kuzey, przerywając milczenie. Jego głos był niski i spokojny, ale Siła wychwyciła w nim nutę niepewności. Powiedziała, mój syn tam jest. Ktoś go atakuje. Biegnij i pomóż mu, ale tu jest tak cicho. Zaparkował przed starym, kamiennym domem, który wyglądał na opuszczony od lat. Dookoła nie było żywej duszy. Żadnych innych samochodów, żadnych śladów walki. Nie słychać żadnych krzyków, żadnego ruchu. Wszystko wygląda normalnie, stwierdziła zaniepokojona Siła, rozglądając się nerwowo. Jej serce zaczęło bić szybciej. Coś tu było nie tak. Ta cała sytuacja wydawała się pułapką, ale kto i dlaczego miałby ją zastawić? Wysiedli z samochodu. Chłodne, jesienne powietrze owiało ich twarze. Drzwi do domu były uchylone. Wymienili spojrzenia pełne wahania, po czym Kuzey pchnął je delikatnie. Skrzypnęły przeciągle, jakby protestując przeciwko naruszeniu ich spokoju. Weszli do środka. Wnętrze było proste, niemal ascetyczne. Stare, drewniane meble pokrywała cienka warstwa kurzu. W powietrzu unosił się zapach starego drewna i ziół. Panował półmrok, rozświetlony jedynie smugami światła wpadającymi przez brudne szyby. I wtedy to zobaczyli. Na środku salonu, na starej, wytartej wersalce, leżało coś, co absolutnie nie pasowało do tego otoczenia. Coś nieskazitelnie białego, czystego i pięknego. Suknia ślubna, była prosta, ale elegancka. Wykonana z delikatnej koronki, z długimi rękawami i skromnym dekoltem. Wyglądała jak duch, jak wspomnienie niespełnionego snu.
Oboje zamarli, wpatrując się w nią w całkowitym milczeniu. To było tak nieoczekiwane, tak surrealistyczne, że przez moment myśleli, że mają omamy. Na sukni leżała mała, złożona karteczka. Kuzey, jak w transie, podszedł do wersalki. Jego ruchy były powolne, ostrożne. Podniósł kartkę. Siła poczuła, jak jej serce podchodzi do gardła. Czuła, że za chwilę wydarzy się coś nieodwracalnego. Kuzey rozłożył kartkę i zaczął czytać na głos. Jego głos drżał lekko, gdy odczytywał starannie wykaligrafowane słowa. Siła słuchała, a każde słowo było jak kropla trucizny i balsamu jednocześnie. Moja Silo, piękna dziewczyno o czułym sercu, Siła wciągnęła gwałtownie powietrze. To było do niej. Kto mógł to napisać? Wciąż mówiłaś, że go kochasz, niebieskookiego chłopaka, którego imienia nie pamiętasz. Mówiłaś, że ma najpiękniejsze oczy na świecie, świat zawirował przed oczami Sili. Pamiętała te słowa. Mówiła je w malignie, w gorączce, kiedy myślała, że nikt jej nie słyszy. Mówiła je do Mualli, ufając jej jak matce. A ona, ona wszystko zapamiętała. I teraz, w tym dziwnym, opuszczonym domu, jej najgłębsza tajemnica wypływała na światło dzienne. Kuzey kontynuował czytanie, a jego głos stawał się coraz bardziej napięty, jakby on również zaczynał rozumieć coś, co dotąd było przed nim ukryte. Podobno się zaręczyłaś, oby z tym niebieskookim chłopakiem. To była suknia na ślub z moją niespełnioną miłością. Włóż ją w dniu swojego. Kochaj też za mnie. Szczęśliwego nowego roku. Kuzey skończył czytać, ale kartka wciąż tkwiła w jego dłoni. Stał nieruchomo, plecami do Sili. Cisza, która zapadła, była tak głęboka, że słyszała bicie własnego, oszalałego serca. Czuła na sobie jego niewidzialne spojrzenie, mimo że wciąż był odwrócony. Wiedziała, że w jego umyśle właśnie dokonuje się rewolucja. Wszystkie fragmenty układanki, jej dziwne zachowanie, jej smutek, jej nagłe zaręczyny, jej uniki, teraz zaczęły składać się w jedną, logiczną, bolesną całość. Powoli, bardzo powoli, odwrócił się w jej stronę. Jego twarz była nieodgadniona, malowało się na niej zdumienie, niedowierzanie i coś jeszcze.
Coś, co przypominało wstrząs, jakiego doznaje człowiek, który po latach błądzenia we mgle nagle ujrzał słońce. Uniósł na nią swoje oczy, niebieskie oczy, najpiękniejsze oczy na świecie, spojrzał prosto na nią, a jego wzrok przenikał ją na wylot. W jednej chwili zrozumiał wszystko. Poświęcenie, ból, ukrytą miłość. Kartka papieru wysunęła się z jego palców i bezszelestnie opadła na podłogę. Jego usta poruszyły się, formując pytanie, które było jednocześnie odpowiedzią, oskarżeniem i wyznaniem. Pytanie, które miało zmienić wszystko na zawsze. To ja jestem tym niebieskookim chłopakiem. Znak zapytania.